Przed mną znajduje się Samsung Galaxy A trzydzieści pięć, a dzisiaj chciałbym pokazać, jak możesz ustawić blokadę ekranu. Zacznij od otwarcia ustawień i przewinięcia w dół, aby uzyskać dostęp do bezpieczeństwa i prywatności. Następnie kliknij na blokadę ekranu, wybierz typ blokady ekranu, a następnie kliknij na jedną z tych metod logowania, PIN, hasło lub wzór. Teraz utwórz. Wybierz kontynuuj w prawym dolnym rogu i kliknij, aby potwierdzić. Następnie wybierz potwierdź. Teraz zarządzaj powiadomieniami na ekranie blokady, korzystając ze wszystkich tych opcji, a kiedy skończysz, naciśnij gotowe. Więc raz gdy wyłączę ekran i włączę go z powrotem, ikony, które wymagają wzoru, będą widoczne. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj. Cześć!